Szanowni panie i panowie zebrani dziś właśnie tu w podwarszawskiej Zielonce, uczestniczący przed chwilą w tej ważnej chwili podpisania umów wykonawczych do umowy, która została zawarta rok temu między rządem Polski a rządem Stanów Zjednoczonych. W efekcie tej umowy Wojsko Polskie zostanie wyposażone w system Patriot, w nowoczesną broń, w broń, która zapewni bezpieczeństwo Polsce i Polakom. Ja bym chciał wyrazić podziękowanie i gratulacje dla tych, którzy doprowadzili do tego, że dziś właśnie umowy zostały podpisane. To niezwykle istotne, że polski przemysł zbrojeniowy, a przede wszystkim lider polskiego przemysłu zbrojeniowego, a więc Polska Grupa Zbrojeniowa jest beneficjentem offsetu związanego właśnie z produkcją systemu Patriot. Tak jak zostało przed chwilą powiedziane, w Polsce będą produkowane elementy rakiet P A K trzy M S I, będą produkowane i serwisowane wyrzutnie pocisków w systemie Patriot. No i bardzo interesująca oferta, bardzo dobra decyzja o tym, aby stworzyć w Polsce laboratorium do badań nad pociskami rakietowymi. To jest olbrzymia szansa na rozwój dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, ale to też jest olbrzymia szansa na to, żeby w Polsce były produkowane następnie pociski, rakiety, które będą stanowiły wyposażenie sprzętu Wojska Polskiego. Serdecznie dziękuję raz jeszcze wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego sukcesu. Osobiście też bardzo się cieszę, że właśnie tu, w podwarszawskiej Zielonce, mieliśmy do czynienia z podpisaniem tych umów, że tu w podwarszawskiej Zielonce będzie się odbywała produkcja również elementów związanych z systemem Patriot. I would like directly to thank you, Mister Pittman, for your engagement. Thank you very much for positive results of our negotiation, negotiations. And uh, in my opinion, this is the best way to strengthen Polish-American relationships. Thank you very much.